Witajcie kochani, witajcie w nowym roku, stary rok za nami. Pierwsze błogosławione, przerwa była, nie wiem, chyba z 4 tygodnie? Może 3, także bukmacher troszeczkę odpoczął, troszeczkę zarobił na was i teraz znów wracamy do krojenia bukmachera. Także widzę, że tutaj 9,22 z poprzedniego roku zostało, także dobrze możemy rozpocząć rok. Nie dajemy holenderskiej chyba, bo nie wiem, czy nie podwołują meczu, bo tutaj troszeczkę jest pizza. Zaczniemy od Italii, no co? Como Bolonia. BTS-ik od razu. Troszeczkę ten Puchar Anglii, że tak powiem, krzyżuje szyki, bo angielska to zawsze łatwe pieniądze, a Puchar rządzi się swoimi prawami. Tutaj ciach, BTS-ik, więc chyba pociągniemy to na niemieckiej, że tak powiem. Atalanka zwyżkuje. Espania. Villarreal da radę. Niemiecka, niemiecka. Tutaj BTS-ik damy. Ciach, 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 BTS. 1.8, nice. Mamy 4 rzeczy. Dajemy za piąteczkę. Tutaj magiczny napój do oszukiwania bukmachera, tak jak miał Michael Jordan w kosmicznym meczu. Tak zwany Philips Secret Stuff. I co? No teraz jakiś dubelek, tripelek damy. 4,22 zostało. Sprawdźmy, co tam można fajnego dać. Francja, tu nie. A cie. Wilki może nawet wygrają. Nie no, nie będziemy dawali tego pucharu. Szanujmy się, szanujmy się. Italia. Kurka, no ciężko coś tutaj dać. Ale tutaj damy remisik. Czuję, że Udine wygra, <laughs> więc damy remisik. Niemki. Szansa dla Leverkusen. Co tutaj jeszcze może jakaś tego? Algieria, Nigeria.
Vamos Czarne Orły 4,22. Pach, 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 pach. To chyba są, kochani, ostatnie błogosławione w tym miesiącu, jeżeli dobrze patrzę na kalendarz. Ewentualnie na 31 jeszcze się spotkamy, ale nie mogę Wam tego obiecać. Wszystkiego dobrego w nowym roku Wam życzę, wysokich wygranych. Czekamy na naszą Pogoń, aż wróci. Pogoń, która jest systematycznie spolszczana, jak widzę. Także trzymajcie się cieplutko, bawcie się grzecznie i spokojnego weekendu, kochani. Szybkie błogosławione dla Was. Pach, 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 pach.